Poranna kawa z Prackim. Podano. Dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie. Opóźnienie wynika z tego, że wczoraj ukazał się świeżutki, jeszcze ciepły wywiad z Vadimem Zelandem. Ja potem jeszcze po tym wywiadzie skomentuję, no i natychmiast chciałem ten wywiad i zrobiłem to, przetłumaczyć, no i zrobić tak jakoś, żeby to formalnie ładnie wyglądało. No i dla, stąd właśnie to opóźnienie, nie zdążyłem, dlatego właśnie oko niezrobione, pazury niezrobione, nieumalowane, nieuczesane, ale najważniejsze jest to, żeby treść, czyli jak mówią poloniści, content się zgadzał. Witam serdecznie Patrycjo, Emilu, Sylwio, Katarzyno, Doroto, kierowco testowany i pozostałych też serdecznie witam, których nie widać na naszej liście obecności. Najpierw zapoznamy się, proponuję, z tym wywiadem, no bo to rzecz głośna. Zeland zasadniczo nie udziela wywiadów, bardzo rzadko to robi, raz na dwadzieścia lat może. No a potem wypowiem się na ten temat. Jak czytam książki Zelanda, to się nie wypowiadam, ale jak jest wywiad i to jeszcze przy mojej kawie, to się wypowiem, bo muszę. A muszę, bo chcę. <clears throat> Mam mruczeć głośniej? Kierowco testowany, szanowny, nie mogę mruczeć głośniej, bo już jest nawet przester. Więc coś tutaj musi być u ciebie za cicho, podejrzewam. No dobra, to przystępujemy do wywiadu. Wadim, co myślisz o transurfingu dziś, dwadzieścia lat po jego powstaniu? Jaką przemianę przeszedł? Ewolucję od pośredniej kontroli rzeczywistości do kontroli bezpośredniej. Istnieją trzy poziomy transurfingu. Pierwszy, klasyczny transurfing. Jeśli zdam sobie sprawę, że mój świat jest wypełniony wszystkim, na czym skupia się moja uwaga, to dzięki technikom jej skupiania mogę kształtować swoją rzeczywistość i osiągać swoje cele.
Ale nadal jest to tylko zarządzanie snem w stanie snu. Można na przykład odtwarzać slajdy, będąc wciąż w stanie snu na jawie. To działa, ale nie jest zbyt skuteczne. Poziom drugi to techniki Tafti. To już jest budzenie się we śnie na jawie. Gdy tylko zwrócę uwagę na to, czym zajęta jest moja uwaga i przejmę nad nią kontrolę, natychmiast budzę się ze snu na jawie, wchodzę w stan obecności. W tym stanie mogę dysponować swoją uwagą, celowo kierować ją tam, dokąd powinna podążać i konkretnie ustawiać poszczególne wydarzenia. Poziom trzeci to transurfing mnie samego. Przebudzenie w duchu. Jeśli obecność jest kontrolą uwagi jako naszej funkcji, to ze stanem ducha mamy do czynienia, gdy ja sam jestem uważnością, ostatecznie się przebudziłem i wróciłem do pierwotnego siebie. To jest kolejny poziom percepcji, myśli, działań, kontroli siebie i sterowania rzeczywistością. Jest to już pierwszy krok do bezpośredniej kontroli rzeczywistości, tak jak dzieje się to w świadomym śnie. Może się wydawać, że twoja nowa książka Transurfing samego siebie nie jest bezpośrednio związana z transurfingiem jako takim. Jakie miejsce zajmuje w twoim systemie? Jak narodziła się ta koncepcja? Wręcz przeciwnie, wszystkie nowe techniki i książki są powiązane z poprzednimi i wywodzą się z nich. To jest właśnie ewolucja wiedzy, której wymagają nowe czasy. Przechodzimy teraz z ery ryb do ery wodnika. Zmienia się wiele rzeczy. Sami mieszkańcy i ich akwarium. Od D N A po geopolitykę. Dlatego wiedza również ewoluuje. Nowa koncepcja została zrodzona przez nowe czasy. Niczego nie wymyślam, a jedynie systematyzuję i transmituję informacje, które przeze mnie przechodzą. Jestem jak pośrednik, nadajnik, ale nie tylko. Wszystkie techniki sprawdzam najpierw na sobie pod względem skuteczności, a potem wchodzę w interakcję z czytelnikami online. Opowiadam im, oni też sprawdzają, czasem poprawiają i tak rodzi się wiedza. Żadnej radosnej twórczości własnej.
Jaka jest zasadnicza różnica między transurfingiem a szamanizmem lub praktykami mistycznymi, na przykład naukami Carlosa Castanedy? Techniki transurfingu mają zastosowanie w życiu i pozwalają konkretnie poprawić jego jakość. Nie znam się na praktykach mistycznych i szamańskich. Jeśli chodzi o Carlosa Castanedę, to zasadniczo inna ścieżka, droga wojownika. Wojownik stara się zmusić rzeczywistość do posłuszeństwa, podczas gdy transurfer stara się jej pozwolić na to, aby niejako tego chciała sama. Oczywiście metody różnią się zasadniczo. W swojej nowej książce rozwijasz temat budzenia się we śnie na jawie. Ideę, która przewija się przez całą twoją twórczość. Ale ta idea nie jest niczym nowym dla czytelników. Była obecna w wielu książkach i koncepcjach filozoficznych, od idei oświecenia w buddyzmie po postmodernistyczną matrycę Baudrillarda, który zainspirował siostry Wachowskie. Pytanie, dlaczego czytelnicy powinni wybrać właśnie transurfing? Pomysł nie jest nowy, ale transurfing to nie idea, to rzeczywista praktyka. Książki Tufte i Transurfing samego siebie podają konkretne techniki świadomego śnienia na jawie. W dzisiejszych czasach wiele osób sceptycznie podchodzi do literatury ezoterycznej opartej na zasadach wizualizacji myśli, intencji. Tego rodzaju podejście porównuje się do maratonów życzeń i wątpi w jego skuteczność. Co powiedziałbyś osobom, które podzielają ten pogląd, gdybyś miał okazję pokazać alternatywny pogląd i zmienić ich zdanie? Oczywiście istnieją książki, ludzie lub filmy, którzy dyskredytują dobrą sprawę. Aby oddzielić ziarno od plew, musisz ponownie obudzić się we śnie na jawie, otrząsnąć się z otumanienia i włączyć siebie. To tak, jakby określić, kto do ciebie dzwoni, czy jest to oszust, czy ktoś w jakiejś konkretnej sprawie. Musisz nauczyć się budzić. O tym właśnie jest książka Transurfing samego siebie. Czy znasz pracę Joe Dispenzy i Johna Kehoe, którzy rozwijają idee dotyczące możliwości podświadomości i czy je podzielasz? Nie znam ich.
Istnieje oczywiste podobieństwo między tobą i Wiktorem Pielewinem. Obaj lubicie okulary przeciwsłoneczne, nie udzielacie wywiadów i nie pojawiacie się publicznie. Czy czytałeś którąś z jego książek i czy jest jakiś punkt styczny w twoim światopoglądzie? Przeczytałem kilka książek Wiktora Pielewina i byłem zachwycony. Bardzo mocne powieści, ale nie można nas porównywać. Różne gatunki i metody opisywania rzeczywistości. Gdybyś mógł wyjaśnić komuś w prostych słowach, czym jest nasza rzeczywistość, jak byś ją opisał? Na przykład rzeczywistość materialną można porównać do snu. Jedno i drugie to rzeczywistość, tylko w różnych przestrzeniach. Te dwie rzeczywistości zasadniczo niewiele się od siebie różnią. Jest jednak jedna kluczowa różnica. Jeśli mówimy o przebudzeniu we śnie, do czego to przebudzenie się odnosi? We śnie punkt początkowy, punkt odniesienia jest znany. Jest to rzeczywistość, w której zasnęliśmy i do której możemy wrócić. W realu punkt odniesienia jest nieznany. Nie pamiętamy, z którego przeszłego życia przybyliśmy do tej rzeczywistości. Ale jeśli nauczysz się wchodzić w swój punkt zerowy, punkt swojego ducha, możesz znaleźć oparcie dla przebudzenia w rzeczywistości, a także dla zarządzania sobą. Punkt ducha jest punktem wyjścia, do którego można powrócić ze snu na jawie. Dlatego przebudzenie w duchu jest najwyższym stopniem przebudzenia. Twierdzisz, że transurfing opiera się na ideach wyznawanych przez mieszkańców starożytnych cywilizacji, na przykład Atlantydy. Ale skąd czytelnik może wiedzieć, że ta wiedza jest autentyczna, a nie stanowi wymysł autora, skoro wszystko, co pozostało po Atlantydzie, to rozproszone teorie na temat jej możliwego istnienia, nie poparte faktami naukowymi? Nie powiedziałem, że coś jest bezpośrednio oparte na tych ideach. Skąd mam wiedzieć, jakie to były idee? Zakładam jedynie, że taką wiedzę posiadały starożytne, zaawansowane cywilizacje. Po pierwsze dlatego, że były zaawansowane, a po drugie dlatego, że nic nie jest nowe pod słońcem. Wszystko kiedyś było, jest i będzie wielokrotnie. Czym według ciebie jest duch człowieka? Naszym pierwotnym duchem jest nasze wyższe ja. To, co zostało stworzone na obraz i podobieństwo. Dusza jest wcieleniem ducha w tym życiu. Ciało, dusza i umysł są naszą realizacją, emanacją ducha w postaci awatara. A duch jest tym, który spogląda z awatara.
Kiedy budzimy się w normalnym śnie, to znaczy kiedy zdajemy sobie sprawę, że jest to sen, uświadamiamy sobie siebie jako tego, który obserwuje sen. A jeśli budzimy się we śnie na jawie, to kim jesteśmy? Kimś, kto obserwuje sen tego życia. Utożsamiamy się z naszym ciałem i umysłem, z naszym awatarem, ale jest w nas coś więcej niż zwykliśmy sądzić. To nasz duch, który jest zawsze z nami, za nami i ponad nami. Dosłownie punkt dostępu do ducha znajduje się nad głową i za głową. Powyżej potylicy. Jest to pewnego rodzaju interfejs ducha. Spróbuj poprowadzić w wyobraźni promień lub jakiś obłok od potylicy w tył i w górę pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Zwróć uwagę na swoje odczucia. Jeśli coś poczujesz, pierwszy krok został zrobiony. Jeśli jeszcze tego nie czujesz, będziesz musiał przeczytać książkę i poćwiczyć. Nie wszystkim udaje się od razu. Jakie kwestie i problemy udało ci się rozwiązać przez komunikację ze swoim duchem? Na przykład napisać książkę Transerfing samego siebie. Zwykły człowiek by tego nie ogarnął. Ta książka jest napisana przez samą moc. Rozwiązuje również bieżące problemy życiowe za pomocą nowych technik, całkiem skutecznie. A czy mógłbyś udzielić praktycznych rad, jak się skontaktować z duchem, jak usłyszeć swój wewnętrzny głos i jak nie pomylić gry umysłu z tym, co naprawdę pochodzi z pierwotnego źródła? Gdybym mógł dać jedną praktyczną radę, niepotrzebna byłaby cała książka. To proste i skomplikowane jednocześnie. Wiedza jest zbyt niezwykła, by nauczyć się jej od razu. Trzeba oswoić się z książką, pobyć z nią i wypróbować podane w niej zalecenia na własnej skórze. Wtedy nastąpi przeprogramowanie szablonu mentalnego i otworzy się szerokie okno możliwości w życiu. Czy są jakieś książki, które ukształtowały Wadima Zelanda jako osobę? Inne niż te, które napisałeś? Co inspirowało cię jako czytelnika na różnych etapach twojego życia? Moja osobowość została ukształtowana nie przez książki, ale przez samo życie. W większości przez błędy, na których się uczyłem i które mnie nie inspirowały, tylko wywoływały trwogę i pobudzały do oprzytomnienia. Zrozumiałem, jak skonstruowana jest rzeczywistość i jak się z nią obchodzić. Kiedy byłem gotów i dojrzałem, zaczęły nadchodzić przekazy. Dziękuję za pytania i uwagę.
I to jest najnowszy wywiad z Vadimem Zelandem. I powiem, co o tym myślę. Jest to związane z takim wydarzeniem, jak wydanie przez wydawnictwo, które ma prawa do książek Vadima Zelanda, nowej książki zatytułowanej Transerfing samego siebie. Książka ta ma być niesamowicie nowatorska i jak usłyszeliście w tym wywiadzie, ma być kolejnym takim stopniem wtajemniczenia do nowych czasów. Otóż bezczelność wydawnictwa rosyjskiego, no nie tylko rosyjskiego, bezczelność rosyjskiego wydawnictwa po prostu nie ma granic. Są to fragmenty poprzednich książek Vadima Zelanda. To nie są wypowiedzi Zelanda, to nie jest wywiad z Zelandem. To są dosłownie fragmenty poprzednich książek. Nawet, pamiętacie, ostatnio skończyliśmy czytać czwarty tom Transerfingu. Dokładnie ta sama koncepcja, o której rzekomo nowej i na nowo ma być w książce Transerfing samego siebie. No i tak to właśnie dla pieniędzy wydawnictwa robią. Powyjmują jakieś fragmenty książek, dodadzą pytania i stwierdzą, że jest to wywiad z autorem. I ma to być takie właśnie przekonanie, że słyszeliście, tutaj nie da się nic powiedzieć, trzeba kupić książkę i z tą książką pobyć. W tej książce nie ma nic nowego, proszę Państwa. A techniki, o których teraz rzekomo wypowiadał się Vadim Zeland, to my ćwiczymy sobie już od dawna, czytając poprzednie książki, zwłaszcza książkę o Tafti, a już na warsztatach na pewno to sobie ćwiczymy i teraz, ja już zapowiadałem, od dwudziestego pierwszego podczas maratonu transurfingu też będziemy właśnie robić to, o czym Vadim Zeland zapowiadał, rzekomo Vadim Zeland zapowiadał, że to będzie. Tak to właśnie w dobie internetów robi się reklamy, wkładając w usta autora jego słowa, bo fragmenty jego książek, ale twierdząc, że się wypowiedział na nowo. No tak, jedno polskie wydawnictwo, które od niedawna wydaje Vadima Zelanda, twierdzi, że Zeland pomaga im w tłumaczeniu na język polski, czyli już się okazuje, nauczył się języka polskiego pan autor. Naprawdę Warto słuchać uważnie, czytać uważnie i przymykać oko na takie akcje. Witam Minia Piniowa, Agata, Dorota dołączyła, Teresa, Jolanta, Zosia. Joanka już byłaś, już się witaliśmy. No i tyle. Gorący, rzekomo wywiad z Wadimem Zelandem. Zapraszam Was serdecznie na jutro na dwudziestą pierwszą. Będziemy kontynuować czytanie jego książek i zobaczycie, że wszystko tam już jest. Dziękuję, że zaczekaliście na mnie i życzę Wam bardzo miłego dnia. Dbajcie o siebie. Do widzenia.